No, dobra.
Ja pierdolę.
<laughs> To będzie nagranie pierwsze słowo ja pierdolę na nagraniu. Brawo, Drake'u.
<laughs>
I taki będzie tytuł tego nagrania. Już, już mam tytuł.
Dobra, gramy. Ja pierdolę.
Ale Shering poszedł się napić.
Nie jest.
To dajcie złota.
No to Essa.
To dajcie złota.
Nie dam.
Na początku to nie musisz mieć.
Wszystko muszę mieć.
Nie, panie, nie! Tak, panie. Spójrzcie na moje dzieło. Mortis, Mortis, Nocturno,
Bierze mięsko.
Nie wiem, albo mi się wydaje, bo mam takie lagi jakieś trochę.
A kto stawiał?
Mati, ale no Matiego jest zawsze okej, ale coś mi...
Ej, bohater szybciej buduje od zombie, nie?
Tak.
To dobrze zrobiłem.
Do tego bohatera musisz bibliotekę budować. Jak chcesz szybszego rusha, lisz.
Zrobiłem coś lepszego.
Nie bij mnie, panie.
A teraz kurwa dostaną Archonta i G G <laughs> z questa. I ktoś hero straci.
Poleje się krew.
Nie bij mnie, panie.
Kurwa.
A, Szczechacz nie potrzebuje, pierdolę.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Obrażenia.
Panie, panie, nie bij mnie, panie, wedle życzenia. Tak, panie.
Ofideas.
Elendra.
To jest moje, czy nie? Tak zwątpiłem. A chuj, się przekonam.
Dobra.
A mój rozwój, kurwa, jest stracony teraz.
Dajcie złota, szybko, złota, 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 złota.
Ile?
Najwięcej, jak najwięcej.
trzysta daję.
Chociaż czy mi to jest potrzebne? Na razie chyba nie.
Dobrze. Ale będzie pierdolony raszliszy.
Dwóch bohaterów jest na środku ich, nie wiem dlaczego.
Dwóch bohaterów też.
Bo kapliczki chcą zrobić wszyscy.
Okej, dobra.
Badania
Kapliczki sprawdziłem.
A chcą mieć szansę na Archonu.
zakończone.
Największą.
No nie szkodzi, dobra. Niech on się przyda. To.
Dupy.
Ej, musisz ten środek im odebrać, Shering.
No, spoko. Niech się chłopy tam zbierają. Teraz można sobie to kliknąć.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Z tym rushem może być ciężko, bo ja tymi bazylami, bo one wolno idą na ten dół. Teraz tak myślę.
Wiesz co?
Bazyle wolno idą na ten dół. Więc ciężko, żebym przeszedł.
Dobra, dajcie... Czekaj, teraz też...
Drake'u, słyszysz? Może w górę jednak, bo ja tymi bazylami strasznie wolno dojdę na dół.
Lepiej w górę, ale Drake nie zakładał, że ty będziesz wchodził.
Jak w górę?
No zobacz, jak ja wolno tymi bazylami, zanim dojdę na dół.
Ja pierdolę, no dobra, niech będzie w górę, ale jak przejebiemy przez to, to przez ciebie będzie.
<laughs> To nie, to wolę dół. To wolę na dół zejść.
Nie, panie, nie! Wedle życzenia.
Dobra, ja już mogę robić liszę.
No to dawaj to liście na górę. Szkielety i na górę.
Wysłał tych, lodową straż na dół. Idę na górę. Zrób mi portal na środku.
Masz portal.
Panie, daj odpocząć. Panie, daj odpocząć. Wedle życzenia.
Postawiłeś portal?
Tak.
Postawiłeś. Nie, nie, nie postawiłeś. Zniknął.
No jak nie, kurwa, zniknął już. No nie mam na razie many.
U góry ci postawię portal. Mam bohatera.
Dobra.
I idziemy bohaterami też.
Zaraz mi się...
Na górze wszystkimi bohaterami przejmujemy.
Tak, tak. Tak. Dajcie, dajcie złota, szybko, złota. Złota.
dwieście.
Na co?
Na bibliotekę.
sto ci daję, bo tyle mam.
Kurwa. Stawiasz tą kurwa kapliczkę, znaczy tą... to? Stawiaj mi ją, ej. Cinek.
Dajcie kamienia ktoś.
Cinek.
Bohaterem?
Tak. Rusz dupę, bo zaraz przejebiemy.
No jestem tam, czekam na ciebie.
No nie postawiłeś. No nie postawiłeś. O, teraz postawiłeś.
Nie bij mnie, panie.
Dobra, dawaj, Shering, gdzie ty jesteś?
Idę do was.
I kawalerią musisz w wieżę barby wdriftować, żeby stali bezpośrednio przy.
To śmiało. Krychę potrzebuję teraz, krychę.
Daję.
pięćset.
Dobra.
Tysiąc, tysiąc ci dałem krychy.
O kurwa. Można jechać. To...
Jeszcze ci dałem krychy. Musisz
To co?
Dajcie metalu.
dawać kawalerią w wieżę. Kawalerią w wieżę, żeby nie strzelała.
To co? Jedziemy? Jedziemy?
Tak.
Macie metal jeszcze? Dajcie metalu stówkę.
Dawać. Dawać, dawać, dawać.
Oddziały zostały zaatakowane.
Dawać, dawać, już wiedzą. Już wiedzą, dawaj, dawaj, dawaj.
Ja zrobię szkielety na wieżę.
Nowe jednostki do dyspozycji.
Dawaj, dawaj. Lisze są. Essa. Dawaj.
Masz zbyt wielu, wielu ludzi. Masz zbyt wielu, wielu ludzi.
Tą wieżę jebaną.
Masz zbyt wielu ludzi. Bohater nieprzyjaciela został.
Mamy to.
Dosyłać.
A jak?
Masz zbyt, zbyt wielu ludzi.
A jak?
W bazę, w bazę, liszę w bazę już.
A jak?
Masz zbyt wielu ludzi.
A jak?
Liszę w bazę, głęboko.
A jak? A jak? A jak? Tylko wieżę rozpierdalaj.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Krychy, krychy!
Leci trzysta.
No dawaj. No dawaj te krychy.
Poszło.
Dobrze.
Też ci daję krychę.
Śmiało. Kurwa. Lisze są do, nie do rozjebania.
Zostały zaatakowane. Masz zbyt wielu ludzi.
W bazę, kopalnię i wychodzimy, jebać go.
Twoje oddziały zostały
Drake, uważaj na hero, pamiętaj.
Wiem.
zaatakowane.
Nie strać tych liszy teraz, wycofaj trochę, znaczy...
Lisze nie mogą zginąć.
Nie, trzeba wchodzić w bazę, kurwa, go rozjebać.
Tak. W sensie mi chodzi, nie trać na jednostkę jakieś tam.
Dobra, nie ma go już. On nawet nie zdążył nic zrobić.
Badania zakończone.
Dajcie mi metalu, chłopaki, proszę was, bardzo, bardzo mi potrzebny.
Kamie kamień mi zalega, daję komuś.
On mi dół rozpierdala, on mi dół rozwala. Weź to przejmij czymś na dole. Dół mi pomóż.
Chuj w dół, górę kończymy najpierw.
Eri. Ale nie, dół musisz coś przykryć, czymśkolwiek.
Nie mam nic tam, chłopie, nic.
Dobra.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, mam mnóstwo liszy, zbierajmy się i jedziemy w niego.
Dobra, wychodź stamtąd i kolejnego jebiemy. Czekaj, jeszcze tu kopalnię mu jedną rozpierdolę.
No.
Potrzebuję dwieście metalu, rzućcie mi proszę, kto ma?
Daję.
Budowle zostały zaatakowane.
dwieście metalu? Ja nie mam.
Tak.
Dałem.
Dzięki.
Święte słowo mu na dole buduje. Pajac. Dobra, wjeżdżamy w niego.
Oddziały zostały zaatakowane.
Startujmy mu te święte słowo, żeby tu nie miał żadnego, wiecie, i to wierzę.
Nie, panie, nie! Tak, panie.
Dosyłać z baz.
Ale mam liszy najebane.
Służę tylko tobie, mój panie. Panie?
Uważaj na święte słowo, nie podchodź, Drake'u, nie podchodź.
Widzę, widzę.
Dobra, wjeżdżamy już kolejnego.
No.
On mi dół wjeżdża, on mi dół wjeżdża, musisz mi coś pomóc.
Nie mam czym.
Wysyłam.
Dosłownie.
Dół mi wjeżdża.
Kasujemy kolejnego, środek.
No wiem.
Wjeżdżamy.
Tą wieżę jebaną. Trzeba...
Nie strasz tych liszy, bo wieża wypełniona. Odsuń się. Musimy przytankować.
Na...
Szkieletami.
Napierdal...
Szkielety przyzwij.
Napierdalaj.
Szkielety na tę wieżę, krasnala. Zrób to szkielety.
Został pokonany.
Oddali się.
Jeszcze jeden.
Jeszcze... Jeszcze ten pajac.
Badania zakończone. Badania zakończone. Budowle do dyspozycji.
On mi dół niszczy. Zobaczcie, co on robi na dole.
Wielu ludzi.
Podsyłam tam już jednostki jakieś.
Badania zakończone.
My kończymy trzeciego, do bazy go.
No on mi wchodzi w bazę, on mi zaraz liści nie będę mógł robić. Pomóżcie.
Masz krychy ci wysłałem, żebyś mógł robić jak najwięcej na razie.
A... Ja pier...
Zrób ile możesz.
No ale ja nie mam kurwa tego. Many.
Ja mam zbyt wielu ludzi, muszę coś stracić, żeby móc ci pomóc.
Chodź. Chodźcie w tego pajaca. Chodźcie w tego pajaca.
Trzeciego, no walimy go. Cinek, dawaj, bo masz jedyną na święte słowo dobry budynek.
Już Drake'a tu ratuję.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No. Moi też tam powinni już być niedaleko.
Wróg został pokonany.
Mamy to.
Idę do ciebie.
Ale to wykierowałem, ja pierdolę.
Dobrze, Cinek zrobił kola, żeby na górę pójść. To był bardzo dobry pomysł.
Ale to wykierowałem, ja pierdolę tymi liszami. To był idealny pomysł.
A to był mój pomysł? Myślałem, że Drake'u. Drake'a.
Masz zbyt wielu ludzi.
Nie. Oczywiście to Drake'a pomysł. Ale pomysł, żeby atakować górę, twój.
A kto nie wyszedł? Oczywiście LOL.
No bo po co atakować dolnego, jak miał najszybciej święte słowa?
Masz zbyt wielu ludzi.
Nie, dokładnie. To, to dobry ruch był.
A jeszcze mieliśmy na barbę dobre jednostki, potem kawalerię na wieżę rycerzy. Szkielety.
No. Dajcie wszystko na wściekłe, niech.
No, no, no i jednak Shering miał rację.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
<laughs>
A, nawet nie.
Ale, a, ale to ja sprawiłem, że Shering miał rację.
No, powiedzmy, niech ci będzie.
No kurwa, no nie oszukujmy się. No jeszcze LOL nie wyszedł, kurwa, niech on wychodzi, pajac.
Bo chyba nie zniszczyliśmy mu tam jednej wieży.
Wierzy.
Tak.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ale na co on chce mieć wizję? Kończymy go.
Bo ten, on chce wygrać, żebyśmy wyszli. Wiesz, o co chodzi?
No, na pewno.
Wedle życzenia.
<laughs> Na pewno. Metalu potrzebuję.
Masz tysiąc pięćset.
Dawaj.
Badania za masz zbyt wielu ludzi. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Jeszcze jedna mu została. Essa.
Masz zbyt wielu ludzi. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Czyli my wygraliśmy z nimi szybciej, a oni lepszy skład, czyli my jesteśmy lepsi.
<laughs> Tak.
No, logika.
Tak, dokładnie tak.
Zwyciężyłeś!
No to essa. I dobry, i dobry tytuł odcinka będzie.
<laughs> Ja pierdolę.
Dobre powitanie Drake'u zrobił dla widzów.
<laughs> Ej, dobra, dawaj. Ej, weź ich, ktoś, Skowron, przerzuć ich tutaj do nas.
Ja pierdolę.
O, i Skowron zakończył odcinek.